Ja myślę, że oni nie wiedzieli, oni w ogóle myślę, że byli mocno zdziwieni. Do tej pory taki bardzo przyjemny, przychodził, nauczał, ludzie wokół niego, dzieci się garnęły, zawsze gdzieś tam stawał w obronie wszystkich. Przechodził wiele razy obok nich i e, nigdy nic do nich nie miał. A tego dnia coś się nagle zmieniło. Przyszedł z biczem, zaczął ich wyganiać, poprzewracał im stoły, porozrzucał ich pieniądze, powyganiał ich baranki. Uciekali stamtąd w popłochu, bo wiedzieli, że jest to prorok, że jest to ważna osoba i nie mogą mu się przeciwstawić, ale zadawali sobie w sercu pytanie, dlaczego, o co chodzi, co się zmieniło. Ci pobożniejsi myśleli sobie, może my coś złego robimy, skoro on tak nas potraktował. Zaczęli szukać w swoim sumieniu. No myśleli, że służą Bogu, dlatego że oni tam w tej świątyni zamieniali pieniądze na te, które religia żydowska przyjmowała, takie bez obrazów człowieka i zwierząt. Handlowali barankami, owszem, ale po to, żeby ktoś przez pół kraju nie musiał ciągnąć swojego na ofiarę. Więc to wszystko było po to, żeby kult świątyni się odbywał, żeby on mógł trwać, żeby był też jakiś taki łatwiejszy i dostępniejszy dla tych, którzy chcieli oddać cześć Bogu. Nie rozumieli tego w ogóle. Myślę, że ci, którzy odpowiadali za świątynię, też tego znaku nie rozumieli. Ale finał tej całej sceny, tej obecności Jezusa z batem w ręku, miał miejsce w pałacu Piłata, gdzie Jezus sam poddał się biczowaniu. Czemu z biczem wyszedł na tych handlarzy? Otóż handlowali oni w takim miejscu, które się nazywał Przedsionek Pogan. Było to miejsce przeznaczone dla pogan, żeby poganie mogli wejść i poznać Boga Jahwe. Tych, którzy odpowiadali za kult w Izraelu, to już nie interesowało, żeby ktoś mógł poznać Boga. Ich interesowało co? Ich interesowało, żeby na tym zarobić. I Jezus przez ten znak pokazuje im, że świątynia to nie jest miejsce do zarabiania, że to nie jest miejsce do handlu, że to nie jest miejsce do jakichś własnych interesów. Żeby oderwać ich wzrok od tego, co doczesne, żeby pokazać im, że idą złą drogą. Kiedy Jezus poddawał się biczowaniu, to zbawiał duszę człowieka, ciało też, ale nie zbawiał jego interesów, nie zbawiał jego biznesów. To wszystko nas tutaj hamuje, zatrzymuje nas przed poznaniem prawdy i, i zaufaniem Bogu. Więc yy, I te biczowanie, które Jezus uczynił w świątyni, ma oderwać niejako człowieka od tego, co jest jego zgubą, otworzyć mu oczy na to, o co tak naprawdę w kulcie chodzi. Chodzi o zbawienie człowieka. Ale to, że Jezus wypędził i oczyścił przedsionek pogan, ma to znaczenie, yy, ma takie, ma takie znaczenie, yy, że, że kult zostaje otwarty dla pogan. Jezus przyjmuje pogan yy, jako tych, dla których też będzie się głosiło zbawienie, którzy mają dostęp do serca Boga, na których Bogu bardzo zależy. I druga rzecz, wypędził te baranki, kazał się wynosić tym, którzy byli tam z wszelkim ptactwem, bankierów powyganiał, dlatego że Jezus już tutaj zapowiadał, że ofiara tej świątyni ustanie. On ustanawia nową ofiarę, inną ofiarę. Dla nas dzisiaj jest to prosta nauka, że jeżeli my przewartościujemy to, co nie jest z Boga, to ofiara ustanie. Ona ma służyć zbawieniu, a nie od tego zbawienia odciągać. Jest to też, myślę, takie pole refleksji dla mnie jako księdza, żebym każdego dnia zastanawiał się, czy w mojej posłudze chodzi mi o to, żeby innym ludziom nieść zbawienie, czy jestem otwarty na to, żeby do Boga mogli przyjść ci, którzy Go nie znają. Co, co symbolizują handlarze w świątyni? Oni właśnie symbolizują to, że każdemu z nas łatwo jest brać Pana Boga i na własny użytek próbować Go wykorzystać. Ale Pan Bóg tego nie chce i On na dłuższą metę się nie da. Dlatego, że Jemu zależy na czymś, co jest dużo ważniejsze niż nasze powodzenie tutaj na ziemi. Jemu zależy na naszym powodzeniu po śmierci. Więc yy, ci handlarze są oznaką, symbolem tego wszystkiego, co staje między nami a Panem Bogiem, co jest nieuporządkowane w naszym życiu, nieuporządkowane wartościowanie. Oni powinni być przy tej świątyni, ale zupełnie w innym miejscu. Być może zupełnie poza murami tej świątyni. Nie powinni być celem funkcjonowania kultu. Celem funkcjonowania kultu nie powinno być zarabianie pieniędzy, ani handlowanie. Więc handlarze są symbolem tego, że coś staje między tobą, między mną a Panem Bogiem i coś od Boga jest ważniejsze. I Jezus to wszystko wyrzuca. I tak jak powiedziałem, finał tej sceny jest w momencie biczowania, kiedy Jezus poddaje własne ciało biczowaniu. On przed tym nie ucieka. On się temu poddaje, pokazując, co jest naprawdę ważne. Że On przyszedł w swoim ciele po to, żeby ofiarować się za nas i żeby pokazać, że ciało umrze, bo ma umrzeć. I że nic, co tutaj na ziemi, Jezus, który nic nie zgromadził, żadnych bogactw, nie założył żadnej szkoły, Nie miał armii w swojej obronie, nic z tych rzeczy. Pokazuje, co tak naprawdę jest ważne. Więc módlmy się o to, żeby w naszym życiu, w naszej świątyni, którą przecież my jesteśmy, i ty i ja jesteśmy świątynią Boga, nie było tych handlarzy. Żebyśmy nie podchodzili do Boga tylko w taki sposób, że On ma mi coś dać, że ja mam mieć z Niego korzyść, bo to nie prowadzi do żywej wiary. Nie. Żywa wiara to jest wiara tego człowieka, który Bogu i temu, który mówi tak: Panie Boże, co robisz? Ja chcę robić z Tobą, bo wierzę, że Ty czynisz wszystko dla dobra człowieka. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.